Ten film może u niektórych wzbudzić gniew, bo wiem, że Polacy nie lubią, jak źle się mówi o Polakach, ale obiecywałem, że zrobię taki film, więc go robię. I zanim zaczniemy, ja tylko przypomnę o zostawieniu lajka i subskrypcji, a teraz lecimy z downgrade'ami Polaków. Pierwszym zawodnikiem, który nie zaliczył dobrego sezonu, jest Białkowski, który spadł z Championship. Ipswich Town zajął ostatnie miejsce w tabeli i co ciekawe, Polak w dwudziestu ośmiu meczach nie zachował ani jednego czystego konta. Podobno Białkowski ma teraz przejść do innego zespołu z Championship, ale to nie zmienia faktu, że ten zawodnik zasługuje na downgrade. Uważam, że w FIFA dwadzieścia będzie miał siedemdziesiąt cztery overalla. Jeżeli ktoś uważa inaczej, to oczywiście piszcie o tym w komentarzach. Błaszczykowski jest bez wątpienia jedną z legend polskiej reprezentacji, ale ten sezon był moim zdaniem na minus. Mimo tego fajnego powrotu do Wisły, za to należy się duży szacunek, ale pamiętajmy, że pół roku nie grał w Wolfsburgu, później przeszedł do wcześniej wspomnianej Wisły, zagrał kilka dobrych spotkań, no i później znowu złapał kontuzję i nie grał do końca sezonu. Błaszczykowski obecnie ma siedemdziesiąt pięć overalla, ale w FIFA dwadzieścia moim zdaniem będzie miał srebrną kartę z oceną siedemdziesiąt cztery, a nawet możliwe, że będzie miał mniej, bo pamiętajmy, że ten zawodnik ma już swoje lata. Monaco było dużym zaskoczeniem w tym sezonie, niestety niepozytywnym, walczyli o utrzymanie, ledwo im się udało i myślę, że większość zawodników z tej drużyny dostanie downgrade'a, w tym też Kamil Glik. Polak nie grał najgorzej, moim zdaniem był najlepszym zawodnikiem Monaco w tym sezonie, ale można powiedzieć, że był najlepszy z najgorszych. Szczerze wątpię, żeby ktoś z tej drużyny uniknął downgrade'a. Moim zdaniem Glik będzie miał osiemdziesiąt dwa overalla, ale jak nie dostanie downgrade'a, no to jakoś mocno się nie zdziwię. Teraz mamy bohatera niezbyt przemyślanego transferu do Włoch, jest nim Arkadiusz Reca, który przeszedł do Atalanty za cztery miliony, ale zagrał tam tylko kilkadziesiąt minut. Myślę, że jeżeli podszedłby do tego transferu poważniej, no to może grałby częściej w drużynie z Bergamo, ale były zawodnik Wisły Płock nie nauczył się języka, przez co miał problemy, aby się dogadywać z sztabem, drużyną i ogólnie wszystkimi osobami w klubie. Mega słabe zachowanie z jego strony, uważam, że Reca dostanie minus dwa do overalla. Czy tak faktycznie będzie? No to na to już musimy poczekać kilka miesięcy, aż wyjdzie FIFA dwadzieścia. Kolejny zawodnik poprzedni sezon miał znakomity, a ten, który niedawno się skończył, mega słaby. Ale też trzeba powiedzieć, że pechowy, ponieważ Jarosław Niezgoda miał kontuzję mięśnia dwugłowego oraz problemy z sercem. W sumie zagrał pięć spotkań, nie strzelił ani jednej bramki. Myślę, że mimo kontuzji E A może dać temu zawodnikowi downgrade.
Bo jest taka szansa, że E A aż tak szczegółowo się nie przygląda każdemu zawodnikowi, nie sprawdzają u każdego, czy ktoś miał kontuzję, czy jej nie miał. Karta niezgody w FIFA dwadzieścia może wyglądać właśnie tak, ale jak ktoś się nie zgadza, no to oczywiście piszcie o tym. Zawodnikiem, który też swój transfer może zaliczyć do niezbyt udanych, jest Rafał Kurzawa. Pierwszą część sezonu grał w M E, ale wchodził głównie z ławki i dość marnie się prezentował, więc francuski zespół zdecydował się go wypożyczyć do Midtjylland i tam też nie grał regularnie. Miejmy nadzieję, że kolejny sezon będzie w jego wykonaniu lepszy, ale ja tu mówię o teraźniejszości i Kurzawa zasługuje na downgrade. Moim zdaniem dostanie minus dwa i jego overall będzie wynosił sześćdziesiąt osiem. W ogóle czemu on ma takie niskie tempo? Dziwnie trochę to wygląda, ale nieważne, <laughs> przechodzimy dalej. Udinese szukało sobie własnego piątka, więc kupili Teodorczyka, który tak skuteczny jak piątek niestety nie był. Strzelił jedną bramkę z dobitki i do tego po karnym i tyle z tego było w sumie. Mega słaby sezon w jego wykonaniu, polski napastnik w ogóle się nie odnalazł na włoskich boiskach, a szkoda, bo jednak w Belgii radzi sobie bardzo dobrze, ale no nic. Teodorczyk na pewno zasługuje na downgrade, bo dostał sporo szans, ale ich nie wykorzystał i moim zdaniem jego overall pomniejszy się o dwa. Napiszcie, czy waszym zdaniem Teodorczyk odbuduje się w następnym sezonie, czy jednak będzie jeszcze gorzej. Krzysztof Mączyński w poprzednim sezonie grał w większości spotkań, a w tym sezonie przez pół roku zagrał w czterech meczach. Później odszedł do Śląska Wrocław, grał więcej, ale to nie była ta sama forma co sezon wcześniej. Moim zdaniem Mączyński może dostać mocny downgrade, ponieważ nie grał dużo, ma już trzydzieści jeden lat, więc jest coraz bliżej końca kariery i moim zdaniem zawsze ta jego ocena była za wysoka, dlatego dałem mu aż minus trzy. Trochę kontrowersyjnie wiem, ale pamiętajcie, że to moje zdanie, więc warto to uszanować, a jak wy uważacie inaczej, no to kulturalnie o tym napiszcie, albo jak wam to <laughs> pomoże, to możecie mnie trochę powyzywać. Przedostatni jest Malarz, jak coś dałem go do Wisły Płock, bo podobno ma tam przejść, a póki co jest bez klubu. Dlaczego dałem mu minus trzy do oceny ogólnej? Prosta odpowiedź, bo jest już wiekowym zawodnikiem, ma trzydzieści dziewięć lat. Do tego został odsunięty od pierwszego składu, zagrał osiem spotkań, zachował tylko jedno czyste konto i jeżeli Malarz w ogóle będzie w Fifie, no to downgrade jest pewny, tylko pytanie o ile, bo to może być nawet więcej niż o trzy, ale też może być tak, że ten downgrade będzie troszkę mniejszy. I na koniec jest Igor Lewczuk, który przechodzi z Bordeaux do Legii, więc mamy zmianę ligi na dużo słabszą. Do tego zawodnik pełni rolę rezerwowego w tym sezonie, w sumie tak samo jak w poprzednim sezonie, ale uważam, że wiek i zmiana ligi Będą przy tym downgrade'zie kluczowe. Obecnie polski obrońca ma siedemdziesiąt trzy overalla. W FIFA dwadzieścia możemy zobaczyć kartę ocenioną na siedemdziesiąt. Gdyby dodać do tego, że w Legii też ma być podobno takim solidnym rezerwowym, no to dałbym mu jeszcze mniej overalla, ale raczej jej nie będzie wiedziała takiej informacji, więc minus trzy do oceny ogólnej. Myślę, że to słuszny downgrade. A to koniec tego filmu, jak zawsze piszcie, z czym się nie zgadzacie, kogo waszym zdaniem zabrakło, kogo nie powinno być. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem, yo!